Prawdziwa perełka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Po wpisaniu hasła najlepsze thrillery wyskoczył mi film francuski Dziura, Le Trou, historia ucieczki z więzienia. Film zaczyna się od sceny, która otwiera całą fabułę. Do celi śmierci, gdzie na najwyższą karę czeka czterech skazańców, zostaje dokwaterowany nowy więzień, przeniesiony z innej celi. Zasiewa niepokój wśród dobrze zorganizowanej grupy więźniów, dla których liczy się każda godzina i którzy nie mogą tracić czasu. Mają plan ucieczki z więzienia, potężnej twierdzy o grubych murach, która jednak jest powiązana z siecią kanalizacyjną Paryża. Dużo rzeczy dzieje się w całkowitej ciszy. Ewentualnie słyszymy typowe odgłosy dla więzienia, więc trzask zamykanych drzwi, kroki. Mimo że nic specjalnego się nie dzieje, mamy wrażenie, że coś wisi w powietrzu i naprawdę w tym powietrzu wisi.